Dzisiaj wiadomości z Polski i z sytuacji za naszą wschodnią granicą. Subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Solidarność chce spotkania z premierem Morawieckim w sprawie blokady unijnej dyrektywy metanowej, bo ta jest wyrokiem śmierci dla polskiego górnictwa. Dyrektywa wprowadzi normy emisji pięć ton metanu na tysiąc ton wydobytego węgla od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku oraz trzy tony metanu od dwa tysiące trzydziestego pierwszego, co jest śmieszne, bo polskie kopalnie emitują średnio od ośmiu do czternastu ton metanu na tysiąc ton wydobytego węgla. Spółka taka jak P G G, Polska Grupa Górnicza, może rocznie płacić nawet ponad półtora miliarda złotych kar w takiej sytuacji. Dalej, Polska dostanie z Unii Europejskiej trzydzieści milionów euro rekompensaty za straty w wyniku importu ukraińskiego zboża, ogłosił premier Morawiecki. Pieniądze mają trafić do rolników. Dalej, rozpoczęło się spotkanie szefów M S Z państw bukaresztańskiej dziewiątki w Łodzi. W skład dziewiątki wchodzą Bułgaria, Czechy, Estonia, Litwa, Łotwa, Polska, Rumunia, Słowacja i Węgry. Tematem głównym spotkania jest przygotowanie do lipcowego szczytu NATO w Wilnie, wzmacnianie wschodniej flanki Europy oraz sytuacja na Ukrainie. Dalej, w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego inflacja wyniosła szesnaście przecinek dwa procent, podał wstępnie G U S. Przeciętny koszyk najczęściej kupowanych produktów na Wielkanoc jest jednak o dwadzieścia osiem procent droższy niż w zeszłym roku, a przeciętna święconka o trzydzieści osiem procent. Jajka zdrożały o pięćdziesiąt procent, mięso wieprzowe o czterdzieści pięć procent, a wędliny i przetwory o trzydzieści procent. Dalej, wiadomości z frontu. Francja podwaja dostawy pocisków sto pięćdziesiąt pięć milimetrów dla Ukrainy do dwóch tysięcy sztuk miesięcznie. Według NATO Ukraina zużywa od czterech do siedmiu tysięcy pocisków artyleryjskich dziennie, a Rosja około dwudziestu tysięcy. dwudziestego ósmego marca przedstawiciele francuskiego przemysłu zbrojeniowego pierwszy raz spotkali się z prezydentem Macronem. Wytwórcom amunicji zlecono kilkukrotne zwiększenie mocy produkcyjnych i przyspieszenie dostaw. Dalej, Władimir Putin podpisał dekret o wiosennym poborze do Armii Federacji Rosyjskiej, poinformowała państwowa agencja T A S S. Kolejna fala powołań do wojska ma potrwać od pierwszego kwietnia do piętnastego lipca. Oficjalnie ma ona objąć około sto pięćdziesiąt tysięcy rezerwistów w wieku od osiemnastu do dwudziestu siedmiu lat. To już kolejna fala poboru w Rosji od początku inwazji na Ukrainę. We wrześniu ubiegłego roku do wojska wcielono ponad trzysta tysięcy osób. Niezależne Radio Swoboda podało w połowie marca, że wiosenny pobór, wbrew oficjalnym komunikatom Kremla, może objąć nawet czterysta tysięcy osób. Wcześniej władze rosyjskie wielokrotnie zaprzeczały planom nowej fali mobilizacji. Dalej, niemiecki rząd zaakceptował przekazanie dwunastu miliardów euro pozabudżetowej pomocy wojskowej dla Ukrainy. trzy przecinek dwa miliarda ma zostać wypłacone w tym roku, a pozostała część to linie kredytowe na okres dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące trzydziestego drugiego. Środki posłużą zakupom uzbrojenia. Według rządu Niemcy przekazały już Ukrainie wsparcie w wysokości czternaście przecinek dwa miliarda euro. Dalej, no to teraz trochę o wolności słowa w Rosji. Ojciec trzynastoletniej dziewczynki, która narysowała w szkole antywojenny obrazek, skazany został na dwa lata kolonii karnej. Wyrok wydano pod nieobecność skazanego, który uciekł z aresztu domowego. Jego córka już po narysowaniu obrazka trafiła do ośrodka dla nieletnich. Podstawą wyroku były antywojenne komentarze mężczyzny w internecie. Subskrybuj, lajkuj, nara!